W Oławie rozpoczęła się rywalizacja w drugiej edycji Superpucharu Europy w futbolu bez barier. Do województwa dolnośląskiego przyjechało 8 drużyn z 6 europejskich krajów. Zmagania o tytuł potrwają do niedzieli.
Takie mieliśmy założenie, że zaczęliśmy od futsalu, teraz nazwa trochę ewoluowała w stronę futbolu. No widać, że odbiór jest naprawdę totalnie inny, ponieważ sama gra na dużym boisku wyzwala w zawodnikach dużo więcej emocji od futsalu. A oczywiście od futsalu też nie odejdziemy, no bo od tego zaczynaliśmy i fajne jest też to, że jak rozwijając się mamy na tyle zawodników, że możemy grać i we futsal, i w piłkę nożną. Chcemy, żeby te ligi troszkę się rozłączyły, żeby jedni trenowali piłkę nożną, drugi futsal, no bo my to, co robimy naszym motorem napędowym, to są ludzie, ludzie, dla których to robimy.
Inauguracja zmagań odbyła się na obiektach Oławskiego Centrum Kultury Fizycznej, jednak mecze w następnych dniach będą rozgrywane również na innych boiskach. Będą to kolejno Bystrzyca, Gać, Jelcz, Laskowice, a mecze finałowe ponownie w Oławie.
Jesteśmy bardzo dumni, ale to jest praca zespołowa. Współpracujemy z samorządami na terenie powiatu oławskiego, ze starostwem powiatu oławskiego, z gminą wiejską, z gminą Jelcz-Laskowice. Także to jest nasz wspólny sukces, że na naszej oławskiej ziemi możemy gościć międzynarodowy turniej.
Super.
Pamiętam, tak jak już mówiłem, pierwszy turniej w Trzebnicy, gdzie był tylko w obsadzie dolnośląskiej.
I próbujemy najpierw iść z piłeczką do przodu. Próbujemy się z nią oswoić.
W tej chwili w Warszawie były 4 kluby europejskie, w tej chwili mamy 6 z zagranicy.
Teraz idziemy do tyłu. Teraz wykonujemy taki obrót wokół siebie. Wykonujemy to powoli, tak żeby nam piłeczka nie spadła.
I tak jak tutaj było mówione na otwarciu, no aż strach pomyśleć, co jeszcze się wydarzy w przyszłości, tak?
Super. I teraz trudniejsza rzecz. Prawa noga do góry i na dół, tak żeby piłka nam się
Myślę, że będzie się to rozrastało cały czas.
Organizatorzy Superpucharu Europy w futbolu bez barier zadbali o to, by pobyt zespołów nie wiązał się tylko ze sportowymi emocjami.
Poszliśmy w tym roku też bardzo mocno w integrację, ponieważ każda z drużyn dziennie rozgrywa jedno spotkanie, a następnie po południu mamy przewidziany paintball, mamy przewidziany wizytę w Zoo Wrocławskim, zwiedzanie Wrocławia, basen w Jelczu-Laskowicach, więc tych atrakcji, takiej integracji poza piłkarskiej również na to kładziemy bardzo mocny nacisk, no bo też dla naszych zawodników, dla naszych podopiecznych, no to jest ważne, żeby też poznawać inne kultury, obcować z innymi zawodnikami i to widać, że u nich też buduje taką pewność siebie i narasta taka otwartość do innych.
Myślę, że to był naprawdę bardzo dobry pomysł, żeby zrobić coś takiego. Wreszcie inne osoby też mogą grać w piłkę i nie być oceniane jako niedobre do grania w piłkę i naprawdę to jest fajny pomysł. A jeszcze bardziej myśląc, że jesteśmy w miejscach takich bardziej mniejszych, gdzie nie każda osoba je zna, a teraz mogą mnie poznawać.
W drugiej edycji Superpucharu Europy w futbolu bez barier występuje 8 drużyn z 6 krajów. Jak widzą te zmagania organizatorzy w kolejnych latach?
Musiałbyś mi zadać to pytanie w poniedziałek, kiedy skończymy tą drugą edycję, ale pierwszą na trawiastych boiskach. Usiądziemy tak sobie na chłodno, przeanalizujemy, co tu się wydarzyło tak naprawdę, bo na ten moment jestem tak podekscytowany tym to otwarcie, mecz w ogóle, jak to wszystko wyglądało. Bardzo mi się to po prostu podoba z mojej strony. Mam nadzieję, że ludzie, którzy tutaj przyszli, ponieważ udało nam się też ściągnąć szkoły, które kibicowały reprezentacji Polski, no to na razie jestem bardzo mocno podekscytowany. Chciałbym, żeby to było 16, 24, dlaczego by nie? W planach mamy oczywiście jakieś tutaj swoje ukryte marzenia, Liga Mistrzów, Puchary Europejskie, Mistrzostwa Europy, Puchary Świata. No krok po kroku, małą łyżką, no to jest nasze, do tego będziemy dążyć.
Zmagania o Superpuchar Europy w futbolu bez barier potrwają do niedzieli.